Halo, Rado.
Halo, halo.
Czy tobie nie za dobrze?
Nie za dobrze, dobrze właśnie.
Jak się siedzi na takim fotelu?
Konkretnie, słuchaj, i agent z tyłu.
No agent siedzi, nas pilnuje.
A jak nie? Agent Szczota.
Oczywiście, że tak, ale ja nie o tym chciałem.
Mów.
19 rok Londyn, kwiecień, co ci to mówi?
O Jezu, poznanie się Rado z Jacek.
A 25 rok Wirwilty?
Wirwilty, spotkanie rzeczywistości Jacka, Rado i JTO.
I jak tutaj ci płynie czas?
Jacek, lecimy pomału, powoli i zobacz, cały czas coś nowego, cały czas jeszcze emocje. Jutro już będzie trochę lżej, bo
Zderzenie z przeszłością?
Ogromne, ogromne. Ale to też mi ułatwi życie na przyszłość. W końcu Łzy, wiele radości, wiele emocji, wiele wspomnień, klękania przed ludźmi, sukcesu, szacunku.
Łzy?
Ojej.
To chyba teraz możemy powiedzieć Rado, Londyn, Glasgow, Warszawa i Wirwilty.
Wirwilty. I Wirwilty. Dokładnie.
A reszta, drodzy widzowie, na JTO.